Cześć, z tej strony Fobos. Jest środek nocy, a ja mam jakąś godzinę, żeby zrobić jakiś kamuflaż na moją maskę i kapelusz, którego jutro będę używał na strzelance. Nie mam zbyt dużo czasu, więc będę szybko się zabierał do roboty i nie będę z tym zbytnio kombinował. Zrobię to jakimś szybkim, szybkim ruchem. Co nam będzie potrzebne? Mam do użytku trochę rafii. To jeszcze z poprzednich jakiś e, zabaw rafią. Zostały dwa kolory, na pewno je jakoś użyję. Potrzebny nam będzie parakord, czyli poza maską, na pewno użyjemy dużo parakordu, którym odwiążemy i do którego będziemy przepinać maskowanie. Olaf, już wspominałem. Tutaj taki większy zestawik. Przydałem się trochę Halo Screenu w różnych kolorach. Trypetki, którymi będziemy to przepinać. Od razu pokażemy w jaki sposób to ja pokażę. Tu akurat mam różne. Barwniki, które użyję przy innym bilie, kiedy będziemy robić liści. Także będzie trzeba je przefarbować porządnie. Użyję tego co mam na szybko, czyli trochę etaminy brązowej. Coś tam dołożymy. Jakiegoś To rozpinamy i zobaczymy co nam z tego wyjdzie. Ok, tak wygląda nasz zestaw po przeniósł sznurków, gdzie teraz będziemy mogli poprzepinać no i lekko zakaluflować użyjemy kilku rodzajów haloscreenu to jest taki materiał, który bardzo dobrze będzie imitował w kilku kolorach, dokładnie w czterech to są cztery różne rodzaje każdy inny w dotyku, inny z się. użyjemy trytytek i obcążek Ok, więc zabieram się do roboty i zaczynam przypinać. Ok. Mamy już zrobioną maskę. Już trochę tutaj podrobiłem I już powiązaliśmy sobie na spokojnie parakord i trochę taki na na chaty. Tu mamy już pocięty halo screen, mam jeszcze w drugim kolorze. także zaraz zabieram się do przyczepiania teraz jak to robimy bierzemy opaski zaciskowe i bieram sobie na przykład dobra, no zacznę tutaj najpierw sobie złapię na spokojnie, żeby było dobrze widać teraz dopiero biorę jakiś tam kawałek Najczęściej składam po dwa, czasami po trzy. Trzeba to teraz najlepiej ścisnąć, przewinąć, złapać i zacisnąć. Jak już zaciśniemy, można spokojnie odciąć. A teraz Trzeba rozwinąć, chwycić za boki, ładnie rozciągnąć, niech to się dobrze poukłada z dwóch stron, najlepiej. Już mamy pierwszy. Na przykład tutaj, tu mamy kolejne kawałki, ściskamy, tak to wygląda, a później rozciągamy. Tu mam kolejny kawałek. A spokojnie zaciskam. Odcinam I teraz mogę powyciągać. To akurat zrobiłem takie duże kawałki. Może wyborować dalej lepszą. Wezmę kolejną. Zrobię tylko przódka pelusza, bo resztę będę miał schowaną pod kapturem. Tu sobie dobrze ścisnę. Niech mi się to, to jest taki sposób na szybko. wszystkim to sobie będę chwytał wezmę teraz 3 innego koloru Tyle trochę to rozbić sorry, że tak cicho mówię, ale już jest środek nocy jestem śpiący ale jeszcze muszę się choćby na chwilę położyć przed dzisiejszą strzelanką bardzo ładnie się układa może nie wygląda to jakoś super z bliska ale gwarantuję wam że z paru metrów już robi robotę to jeszcze poszarp